Czy kiedykolwiek pomyślałeś sobie, czy naprawdę jestem już na emeryturze? To dziwny moment. Z jednej strony to ulga w końcu odpocząć po tylu latach pracy. Ale z drugiej strony jest niepewność, czy twoja emerytura wystarczy? Wiele osób w Polsce czuje to samo. Dzisiaj chcę podzielić się kilkoma ważnymi wiadomościami, które mogą zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje przyszłe miesiące. Urząd Skarbowy wprowadza nowe zmiany, o których większość emerytów jeszcze nie wie. Zmiany te mogą oznaczać dodatkowe pieniądze w twojej kieszeni już w marcu 2025 roku. Najbardziej frustrujące jest to, że takie informacje są często ukryte w trudnym języku lub rozproszone po różnych stronach internetowych. Nikt nie mówi ci o tym jasno. Ale to są twoje pieniądze, twoje prawo, zarobione przez lata ciężkiej pracy. A jeśli urodziłeś się przed 1999 rokiem, jest duże prawdopodobieństwo, że te nowe zmiany ci pomogą. Nie chodzi tu tylko o niewielką podwyżkę. Chodzi o prawdziwe wsparcie, które może pomóc ci pozwolić sobie na lepsze jedzenie, kupić lekarstwa, a nawet wybrać się w długo oczekiwaną podróż, aby odwiedzić wnuki. Wielu emerytów nadal nie zdaje sobie z tego sprawy. W rzeczywistości badania pokazują, że 67% emerytów w Polsce nie zna wszystkich przysługujących im świadczeń. To wiele osób, które po prostu nie wiedzą, ponieważ nikt im tego nie wyjaśnił. W tym filmie wyjaśnię wszystko w jasny sposób. Co się zmieni w 2025 roku, kto otrzyma podwyżki i jak możesz sprawdzić, czy jesteś jednym z nich. A jeśli to Ci pomoże, zostaw lajka, pomoże to tej wiadomości dotrzeć do większej liczby emerytów, którzy muszą ją usłyszeć. I śmiało skomentuj, jeśli kiedykolwiek czułeś się zagubiony, próbując zrozumieć zasady emerytalne. Porozmawiajmy o tym, co naprawdę się wydarzy. W marcu 2025 roku emerytury zostaną ponownie zindeksowane, ale tym razem będzie inaczej. To nie tylko zwykła niewielka podwyżka. Jest nowa zasada, która szczególnie dotyczy osób urodzonych przed 1999 rokiem. Dlaczego ta grupa? Ponieważ zaczęli pracować przed reformą emerytalną w 1999 roku. Ich składki były obliczane inaczej, często w bardziej hojny sposób. Ale system Urzędu Skarbowego nie zawsze prawidłowo liczył te okresy. Teraz to się zmieni. Dzięki aktualizacjom w prawie i systemach komputerowych Urząd Skarbowy musi ponownie sprawdzić te zapisy i dokonać korekt w razie potrzeby. To nie jest przysługa. To twoje prawo, w zależności od twoich lat pracy i wypłat. Kwota, którą możesz otrzymać, zależy od twojej historii zawodowej, dochodu i tego, jak długo pracowałeś, ale średnio ludzie mogą otrzymywać od 150 do 400 ZEU więcej miesięcznie. To dodatkowe 1800 do 4800 zł rocznie. Wyobraź sobie, co to może zrobić: pomóc w pokryciu kosztów ogrzewania, kupić ważne leki lub po prostu dać ci spokój ducha. Moja ciotka kiedyś powiedziała mi, na emeryturze 1 złoty wydaje się 10. I miała rację. Teraz każdy dochód ma znaczenie.
Co więc powinieneś zrobić, aby sprawdzić swój przypadek? Najpierw zaloguj się na swoje konto PUE ZUS Online. Pokazuje ono całą historię Twoich składek i sposób obliczania emerytury. Wiem, że internet nie jest łatwy dla każdego, ale warto spróbować. Poproś o pomoc swoje dzieci lub wnuki, chętnie Cię wesprą. Jeśli wolisz nie korzystać z internetu, osobiście odwiedź lokalny oddział ZUS. Przygotuj się tylko na długie kolejki. I zabierz ze sobą wszystkie stare dokumenty z pracy, umowy o pracę, paski wynagrodzeń i zaświadczenia o zatrudnieniu. Im więcej dokumentów dostarczysz, tym łatwiej będzie im wszystko zweryfikować i poprawić wszelkie błędy. Nowe przepisy będą również uwzględniać okresy, które wcześniej były ignorowane, takie jak czas spędzony na wychowywaniu dzieci, służbie wojskowej lub opiece nad chorym członkiem rodziny. Na przykład moja przyjaciółka Maria dowiedziała się, że 1,5 roku opieki nad mężem nie zostało wliczone do jej emerytury. Dzięki nowej analizie otrzymuje teraz dodatkowe 180 zł miesięcznie. Ponadto, jeśli Urząd Skarbowy stwierdzi, że twoja emerytura powinna być wyższa od początku, nie tylko ją podniesie, wypłaci ci również zaległy zasiłek za czas, w którym otrzymywałeś niedopłatę. Pewien mężczyzna z mojego miasta dostał 3200 zł zaległego wynagrodzenia. Wykorzystał je na wymianę starego pieca przed zimą. Są też inne świadczenia, których możesz nie otrzymywać. Takie rzeczy jak zasiłek opiekuńczy, specjalne wsparcie dla sierot zupełnych, a nawet zasiłki przedemerytalne dla osób urodzonych przed pewnymi latami. Wiele osób nie ubiega się o nie, po prostu nie wie, że istnieją. Weźmy na przykład zasiłek energetyczny. Może dać Ci do 300 zł rocznie na pokrycie rosnących rachunków za energię. Albo dodatek mieszkaniowy, który może pomóc pokryć czynsz, jeśli Twój dochód jest poniżej pewnego poziomu. To nie jest działalność charytatywna, to legalne świadczenia, które zarabiasz przez lata pracy i płacenia podatków. Chcę też powiedzieć o czymś, o czym często się nie mówi, o emocjonalnej stronie emerytury. Nie zawsze łatwo jest powiedzieć, że nie masz wystarczająco dużo pieniędzy. Ale nie ma w tym nic złego. Większość emerytów jest w tej samej sytuacji. Ważne jest, abyśmy pozostali silni, zadawali pytania i korzystali z całej dostępnej pomocy. W 2025 roku nastąpią również zmiany w systemie opieki zdrowotnej. Osoby powyżej 65 roku życia będą miały dostęp do bezpłatnych badań profilaktycznych każdego roku i lepszych zniżek na leki. Na pierwszy rzut oka może się to nie wydawać dużo, ale gdy spojrzysz na swoje miesięczne wydatki, każda zaoszczędzona kwota ma duże znaczenie. I na koniec pamiętajmy, że te zmiany zachodzą, ponieważ Polska się starzeje. Coraz więcej osób przechodzi na emeryturę, a coraz mniej pracuje. Dlatego rząd musi znaleźć sposoby, aby system był sprawiedliwy i zrównoważony. Dlatego tak ważne jest, abyśmy wszyscy rozumieli swoje prawa i maksymalnie wykorzystali to, co system nam oferuje. Więc podejmij działania. Sprawdź swoje zapisy.
Porozmawiaj z rodziną. Żądaj pytania. Przez całe życie ciężko pracowałeś, zasługujesz na to, aby cieszyć się emeryturą z godnością, bezpieczeństwem i spokojem ducha.